Brr, ale zimno. Gdzie ten autobus? Deszcz? Cała zmoknę.
Hej, jestem Matt. Chcesz wskoczyć pod parasol?
Z przyjemnością, dzięki. O, wow, ale metamorfoza.
A niech mnie! Chodźmy stąd.
Okej. Och, to tylko sen na jawie. Głupi deszcz. O, to Matt z moich marzeń.
Hej!
Idzie tu? Dobrze, że wziąłeś parasol. Super, chodźmy stąd. Ciekawe, jak to jest być popularną. O nie! A, będę cała mokra!
Dodaj jeszcze kilka kresek. Tak, ale jaja!
O, hej dziewczyny! O M G, to Kate, ale zbieg okoliczności? Wywołałyśmy wilka z lasu. No, ale tu nie ma lasu.
Jaka niekumata!
Kate, widziałaś to kiedyś? Trzymaj, to dla ciebie. Postaraj się używać jak najczęściej. Och, e, dzięki. Spryskaj pachy, Kate. Chodź, idziemy do klasy. Hej, co tam jest na lustrze? Kate śmierdzi. Że co? Serio śmierdzę? Nic nie czuję. Muszę to zmazać. Dobra, może rękawem. Nie schodzi. Co tu robić? Zmyję to wodą. Ugh, głupi kran. Nigdy nie działa. Nic z tego. Ech, wszyscy to zobaczą. A masz głupi napisie. Nie mogę na to patrzeć. Zaraz, schodzi. To zasługa dezodorantu? Sprawdźmy. Tak, wszystko ładnie się zmazuje. Żadnej smugi na lustrze. Wspaniale, kryzys zażegnany. Ale wiecie co? Mam ochotę coś napisać. Wezmę tylko markera. I się podpiszę. Gotowe? Moim zdaniem o wiele lepiej.
Pić mi się zachciało od tej nauki. Ugasimy to pragnienie. Och, nie mogę odkręcić butelki, ale tak bardzo mnie suszy. Ech, hej, Jennifer.
Och, czego?
Pomożesz mi odkręcić butelkę?
Ochyda! Zabieraj to ode mnie.
Przepraszam.
Kate, ja ci pomogę.
Serio? Ojejku, dziękuję.
Proszę.
Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję ci bardzo.
Mm, właśnie tego potrzebowałam.
Nie wierzę, że jej tak po prostu pomógł. Patrzcie, jak żłopie ten napój. Chwila. Mam pomysł. Ach, pycha. Pójdę wyrzucić do kosza. Muszę tylko przygotować telefon. Wspaniale! Idealne ujęcie. Skończyłam. O tak, ale się doigra. Troszkę tylko edytuję. Dobrze, o tak, będą jaja. Gotowe. Pora to wszystkim wysłać. Ktoś już otworzył? O, wiadomość. Oj, biedna Kate. Hej, co to? O Boże, to Kate! O, tam siedzi.
Ha? Co się dzieje? Dlaczego wszyscy się ze mnie śmieją?
<laughs> Sprawdź swój telefon.
Gdzie on jest? Filmik. Ej, to ja. Co? Nie wyciągnęłam tego ze śmietnika, tylko to tam włożyłam. To wszystko nie tak. Wszyscy myślą, że grzebię w śmieciach. <laughs> Tak, bardzo śmieszny filmik. <laughs> Okej, przebieramy się. Położę was tu na chwilę. Uwielbiam tą bluzę. O, hej, Jennifer. Hej, Kate.
Zaraz, co to ma być? O nie, ma takie same buty co ja, a byłam jedyna w szkole. Muszę coś z tym zrobić. O tak, już wiem. Trzeba się zakraść. Mam je, teraz je tylko schowam. Na górę, hop! Uważaj, z kim pogrywasz, odgapiaro. Ej, gdzie moje buty? Przecież to były. Jennifer, co z nimi zrobiłaś? Zawsze jest dla mnie taka wredna. I co mam teraz zrobić? Nie mogę ćwiczyć na boso. Hej, chyba wpadłam na fajny pomysł. Chodź do mnie, baloniku. Dobra, co jeszcze? Wcale nie jesteś lepsza. Pora rozwiązać ten problem. Wystarczy położyć go na ziemię i nadepnąć. Teraz, kiedy idealnie przylega, schowam końcówkę. Dobra, czas na drugiego buta. Gotowe! Wyglądają jak baletki. Okej, mogę iść na W F. Co ona ma na sobie? O M G, co to za ciżemki? To nie balony czasem? Zaraz się posikam ze śmiechu. Śmiejcie się, mam to gdzieś. Przyszłam na W F, a nie na pokaz mody. Hej, Matt, nowa opaska? Fajnie w niej wyglądasz. Widać, że trenujesz. Cyknę tylko kilka fotek. Eee, co ona tam wyprawia? Robi zdjęcia Matowi? O, myśli, że jest sprytna. Dawaj to, co ty wyprawiasz? O nie, zaraz mu pokażę. Matt, patrz, co Kate robiła na telefonie. Zaraz, co to, selfie? O, uf, cyknęłam niechcący selfie. Nie wiem, o co ci chodzi, Jennifer. I może oddałabyś jej telefon. Ach, dobra. Trzymaj, Kate.
Dlaczego ona mnie tak traktuje? Ale w sumie miała rację. To będzie mój mały sekret. Myślałam, że robiła ci zdjęcia.
Wystarczy. Pogadam z nią. Hej, Kate, sorry za Jennifer. Po prostu myślała... O, ej, faktycznie robiłaś mi zdjęcia.
Tak, i bardzo cię przepraszam.
Spokojnie, serio. Coś ci pokażę. Zobacz, jaką mam tapetę na telefonie.
To... to ja! Na twoim telefonie! Ojejku, ale tu się gorąco zrobiło. O, dzwonek! Lekcja się skończyła.
Odprowadzę cię na kolejną.
Tak, byłoby super. Co tu się stało? To nie fair! Najgorszy dzień ever!
Wolelibyście być Kate czy Jennifer? Dajcie znać w komentarzach. Podzielcie się tym filmikiem ze znajomymi i subskrybujcie kanał one two three go School na YouTubie, jeśli macie ochotę na więcej.